Siema widzowie, z tej strony Tezi, a to jest kolejny odcinek ze Star Wars Jedi Upadły Zakon. Miałem krótką przerwę od tej gry, ze względu na to, że nie miałem ochoty po prostu grać w grę fabularną. Wolałem sobie właśnie popykać w Lethal Company, to już jeden odcinek dzisiaj wleciał, czyli, bo ja to nagrywam o 18:24 lutego. No, jeżeli by były jakieś ścinki, to bardzo was wszystkich przepraszam za to, ale no, moja karta graficzna aktualnie prawie wyzionęła
Przypadkowy blok. Poradzę sobie. Chyba.
Dobra. O, skanowanie.
Niezła robota.
Chyba tutaj mamy iść? Nie wiem szczerze, nie pamiętam już. Zresztą tak, mamy mapę. Tak, tutaj i tu do góry. Dobra, idziemy.
Nie wyjdziesz stąd żywy, Jedi. Przełamię twoją obronę.
Oho. Jezus Maria, przepraszam was widzowie. No to właśnie to była moja karta graficzna. Najgorsze jest to, że nie mam w ogóle pieniędzy na to aktualnie. Chodzę do technikum, jestem w pierwszej klasie, nie mogę chodzić też właśnie na ten, na... Jezu, jak to się nazywa? Praktyki, więc nie mam jak sobie zarobić na tą kartę graficzną, więc jestem skazany tylko na jakieś urodziny, święta, tego typu rzeczy. O Jezu, chwila, a my tędy już nie szliśmy. Uj! Dobra, żyję. Szliśmy tędy. Szliśmy. O, albo nie szliśmy? Nie. Szliśmy. Tak, nie szliśmy. Jezus Maria. O.
Jedno trafienie i pożałujesz.
Dobra. Już. Cyk. Dobra, po nim. Chwila, że co? Ja zginąłem od niego wcześniej? Nawet nie wiedziałem. Tak się to robiło? Tak. Okej.
Słyszałeś, co stało się z dowódcą? Da. Jakimś cudem Skungus znalazł.
Się w jego kwaterze i prawie go wysadził. Chodzi plotka, że ktoś celowo go tam umieścił. Zgodnie z wolą imperatora zajęliśmy planetę Zeffo i przesiedliliśmy jej mieszkańców. Nie znaleźliśmy żadnych danych ani reliktów o istotnym znaczeniu dla projektu Świder. Elektromagnetyczne wiatry uniemożliwiają korzystanie z większości urządzeń wydobywczych. Coraz więcej żołnierzy pada ofiarą tutejszej fauny. Nie zdołamy zrealizować tu naszego celu. Zalecam zaprzestanie pracy i pozostawienie jednego posterunku, aby powstrzymać szabrowników przed kradzieżą naszej technologii.
Projekt Świder. Nie wiem. Mi się ze świderkami... No, świder, ale to też świderkami mi się kojarzą tylko te lody takie.
Intruz! Chyba już starczy.
O fuck. Dobra.
Gdzie zniknąłeś?
Dobra. No i po tobie. Nara. Otworzymy sobie skrzynkę.
A, no dobra. O, coś tam było.
Aktywator miecza świetlnego, dobra. Fajnie. Oho, to jest to, o czym mówiłem w ostatnim odcinku. Cyk. Zatrzymujemy to. O nie, o nie, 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 nie. Dobra, jak to zrobić? Jak to zrobić? O, to jest pytanie, jak to zrobić? Jak to teraz zrobić? Aha, mamy nielimitowaną moc. O, chociaż tyle. Ej, chwila. Tu, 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 tu. Dobra, udało się. Udało się. Czemu mi ciągle pad wibruje? U. Dobra, dawaj tą skrzynię.
Wracaj tu. Co znaleźliśmy?
Nowy materiał. O, czaśnij. O, Jezus Maria. Oj, dobra, udało się.
Cal, Imperium odkryło twoją pozycję. Musisz się zbierać.
Dobra, dzięki.
Dobra, już się zbieramy, tylko sobie weźmiemy, odpoczniemy. Nie mamy punktów umiejętności, więc trochę słabo. Okej. Cyk, cyk. Rozhuśtamy się i jump. O. Kal, nie denerwuj mnie. No, czy wy to widzicie? Czemu on mi skacze na bok? On! A, popłaczę się.
No strzelaj. Czemu to się odpaliło? Ej, dobra, no to teraz będę miał problem.
Już rady Jedi?
Dobra.
Znalazłem cel. Tak. Jest ranny. Kończmy to.
O fuck!
Niech ktoś go trafi. No dalej, atakować go!
Czemu oni się wcześniej skapnęli? O, <laughs> o, no i teraz to zadziałało.
Dopadniemy cię za to!
Cyk, cyk, cyk. No, dawaj, dawaj.
Niech ktoś inny go atakuje!
Dobra, cyk. A ty, dziadzie, chodź tu.
Jakim cudem wszystko blokuje?
No, bo jestem Jedi. Chamie.
Prawie padł!
Uuu! Jakim cudem wszystko blokuje?
Uda mu się uciec? Spokojnie, skupić ogień! Uda mi się.
Dobra. Po sprawie. A odnośnie jeszcze tego Need for Speeda, to ogrywałem już Unbounda na tej samej karcie graficznej, na tym samym procesorze i on normalnie mi działał, więc nie rozumiem, dlaczego mi starsza wersja nie działa.
No dobrze. Z tym! Niewiele brakowało.
Być może dlatego, że Unbound był bardziej w takim stylu kreskówkowym, a Heat jest bardziej realistyczny. O, no o Jezus Maria. No i właśnie wścina mi tą grę w ten sposób. Chyba przyszedł czas na moją kartę graficzną, mojego poczciwego GTX-a. No i nic już się z tym nie da zrobić. O nie! Dobra. Żyjemy.
Coś znalazłem.
Co wiedzą?
Ani słowa o Cordovie. Imperium chyba nie wie, że tutaj był.
A więc mamy przewagę. Na razie.
Jezu. No i oprócz tego karty graficznej muszę sobie jeszcze kupić statyw na mikrofon, bo ten mój to jest już, lekko mówiąc, zużyty. Muszę sobie kupić drugi monitor, bo mam jeden taki bardzo słaby, na którym ledwo co widać cokolwiek.
No.
Ciekawe. Jesteśmy na tropie.
Gdzie my jesteśmy? Tutaj pewnie będzie jakiś skrót. Rację mam? O, nie mam racji. Ty, ale tu, albo tu jest przejście dalej. Dobra, dobrze, że spojrzałem na mapę, bo tak to bym się tam wrócił. Uj. Co to jest?
Nie mogę tędy przejść.
A czemu nie możesz? Ja się zastanawiam, co to jest takiego, że nie możesz tego zniszczyć. Co to jest, bedrock z Minecrafta? No nie. No Jezu.
Przed nami burza. Tak potężna, że wyłączyła sprzęt Imperium. Czuję, jak coś mnie przyciąga. Coś kryjącego się za burzą.
Tutaj mam wrażenie, że będą problemy z wydajnością i to potężne. Okej, no ale pokaż mi jeszcze te umiejętności. Co by tutaj wziąć? Ulepszone spowolnienie? Nie, ze spowolnienia rzadko korzystam. Tutaj nie mam nic. To jest uderzenie z doskoku. Chwila X, tutaj to będzie chyba to. Tak. No okej, czyli takie coś, ale ja chcę to zobaczyć. O! Dobra, zobaczmy jeszcze to. Ile jeszcze raz. Bo akurat nie patrzyłem na ten. A, unik i kopnięcie. Ty. To też jest ciekawe. A to? A, doskok po prostu taki mordujący. A czemu nie mogę tego ten? A, bo to 2 punkty umiejętności kosztuje. Dobra, to bierzemy to.
No okej. Odpocznięci jesteśmy.
Niech moc wyostrzy twój instynkt.
Możemy iść dalej.
Dobrze. Postaram się.
Nie, tutaj gdzieś imperialnych słyszałem. O, ale tu jest ten kolega.
Z tym?
No, z tym ich sobie weźmiemy i idziemy dalej.
Ha, jeszcze jeden? Może są połączone.
Dobra, czyli tam jest jeszcze jedna taka zawo, tutaj jest jeszcze jedna. Ty, bo ona mnie zaraz zabije. Koza mnie zabiła. <sighs> Dobra. Smutno mi trochę. O nie, znów mnie zabije. Dobra. Jednak nie.
Z tym, tutaj!
O! Dobra. Okej. Zapomniałem wykorzystać tego nowego ataku. Uuu!
Pomóż mi!
Daj mi się uleczyć. Dobra. Gdzie ja mam iść? Tu na wprost. Okej. A tu co jest? Nie ma nic. No dobra. Wszystko się nagrywa, dobrze. Ha. O nie. Ja pamiętam te kule.
Nigdy w życiu nie widziałem takiej burzy. Ta, niesamowite.
<laughs> My ją musieliśmy mocą jakoś przepchać.
Przyjacielu, to chyba najstarsze miejsce ze śladami Zeffo, jakie odkryliśmy. Mimo licznych zastrzeżeń, nie potrafię wyrzucić sanktuarium Bogano z mojej głowy. Wprowadzane przez nie wizje ukształtowały kulturę tej cywilizacji. Muszę zrozumieć, jak to się stało.
No, to ciekawe, jak to się stało, no. Przepraszam, to mój statyw, który muszę wymienić. Taki kochany. Uwielbiam go. W sensie statyw. Żeby nie było. I żeby nie było, mówię sarkastycznie.
Jestem w środku. Jest olbrzymi.
A Imperium?
Nigdzie ich nie widać.
A co z Cordovą?
<sighs> Wiecie co? Zmienię sobie to poncho. A, dobra. Trzeba kliknąć i dopiero teraz. Ja jednak bardziej lubię ten strój. Muszę znaleźć dobry kolor tego poncho.
Nadal nie wiem, co mam znaleźć. On jest trochę...
Ekscentryczny? Coś o tym wiem. Ale nie wysłałby nas tu dla zabawy. Zachowaj otwarty umysł.
Aha. Czyli tu mam iść. Jezu, ja się założę,
Widziałeś to? Ech.
że tutaj będzie ten... jakaś retrospekcja i sobie przypomnimy, jak te kule przenieść. Bo pamiętam, że tutaj się właśnie... O, wow.
Dzięki za pomoc.
Czekaj, co to jest? A, pewnie mam ich nie dotknąć. No ale nie ryzykować dotykając ich, bo nie mam żadnych stymów. O! To już wiemy, co się dzieje. No, teraz zjeżdżamy sobie i cyk. O nie, nie wyszło. Dobra. Uj, dobra. O Jezus, dobra, trafi ich. No ginżesz, no zostaw mnie, przerośnięty szczurze.
Dobra, ale co my tu mamy zrobić? Tu jest jakieś przejście. Ja wiedziałem, że to było otwarte. Aha. W ten sposób to się robiło. O nie. Ojeju, to będzie O Jezus! Serio. Ty druga mnie zostaw. Nic od was nie chcę. No dawaj, bij. No i cyk, po nim. Teraz od razu pójdę tu. O, dobra. Bo on na czerwono się świecił. O. Cyk. Nie ma nic w tych wazach. Dobra, ej, ale co zrobić z tym? To jest oznaczone jako otwarte. Ale co? O! Wiem, co trzeba z tym zrobić. No i to mi to zniszczy, prawda? Dokładnie tak. No, a tu jest echo.
Nie tylko wiatr porusza tymi dzwonkami. Szepty. Z przeszłości?
No, szepty. Ale co mi to da, że to tutaj jest? Dobra. Tutaj już nie widzę, żebym mógł cokolwiek więcej zrobić na ten moment. Z tą kulą ja to miałem sobie chyba otworzyć, bo nie wiem. O, tą sekcję pamiętam. Teraz pewnie zrobię to tak. No i co mi to dało?
Tędy muszę, ale to co ja mam na to wejść? No chyba tak, ale to nie widzę opcji, by na to wskoczyć. No chyba, że jak to było w taki sposób, dobra. Dobra. Nie mam po co odpoczywać. Wyjdę sobie tylko. Zapisujemy grę. Dobra, widzowie. Myślę, że na ten odcinek to będzie wszystko, co chciałbym zrobić w tym odcinku. Nie wiem, jąkam się trochę. No, ale w następnym odcinku będziemy kontynuowali po prostu historię, no i tyle. Dobra. Dzięki za oglądanie. Cześć.